Czekajcie, jeszcze nie. To miał być w ogóle duet z Marylą Rodowicz i będzie, tylko Maryla jeszcze o tym nie wie. Dobra, tak? Przekażesz? Dobrze, ty wszystko wypaplasz. No i dobrze. Wiecie co, nie wiem, czy mam nastrojoną strunę G. A w sumie na, na nastrojonej to nie sztuka zagrać, nie? No dobra. Na jednej? Ale słuchaj, z bogactwo mam sześć. Stać mnie. Ruda jesień się zaczęła, dwa ramiona z wiarą doskrzydliła mi. Skradła serce pocałunkiem, durny frunę, nawet nie wiem jak i z kim. Dobrym wiatrom się poddaję, zaprowadzą mnie, gdzie zawsze chciałem być. Ikar drugi raz nie padnie, mocniej trzeba tylko złote pióra szyć. Tylko miłość to urocze aksamity twoich jędrnych warg.